Coca-Cola, Siemens, Volkswagen, Michelin, D H L, Ford czy B P. Oni to już mają. A Twoja firma? A R wzbogaca rzeczywistość o elementy cyfrowe i dlatego nazywamy ją rzeczywistością rozszerzoną. Na ekranie przed okiem zobaczysz na przykład dane lub instrukcje bez odrywania rąk od pracy. Nie musisz kartkować dokumentacji, bo widzisz przed sobą cyfrowe instrukcje i schematy. Co ważne, A R jest bezpieczne. W przeciwieństwie do wirtualnej rzeczywistości nie ogranicza pola widzenia specjalisty, dzięki czemu możesz działać swobodnie i skutecznie. Wystarczy Ci komputer nasobny lub inteligentne okulary z wbudowaną kamerą, które obsługujesz głosem. System działa na Androidzie, więc współpracuje z tysiącami aplikacji. Do tego oba urządzenia są odporne na wstrząsy, kurz, wodę i możesz ich używać nawet w strefach zagrożonych wybuchem. Potrzebujesz więcej? Możesz na przykład rozbudować zestaw o kamerę termowizyjną. Z roku na rok coraz więcej firm korzysta z A R. A Ty kliknij w link i sprawdź, co konkretnie możesz zyskać i jak A R może pomóc Twojej firmie.